Pomyślałabyś, że tu znajdziesz twojego idola?
Super.
Że go spotkasz?
Nie, nie.
Dał ci autograf, Patrycja?
Nie dał mi.
Nie dał ci autografu?
Nie.
To chodź, porozmawiamy z nim jeszcze.
Ale dzisiaj jest piątek, to na pewno da mi ciasteczko. <laughs> I, i Mino się wystraszył, i tak zgarbił, ten już na niego zaatakował.
Aha.
Tak.
Jest duży. No sześć metrów. Podobno.
Rączki musianka.
Jedna z największych atrakcji Nazaré. Dobra, zaraz tam po falach, tylko że fal nie ma, więc łosiek stoi. <laughs> Znaczy fale są, ale takie malutkie dzisiaj. Nie ma to jak pojechać w miejsce, gdzie raz przydałoby się naprawdę porządne wiatry i duże fale.
Zmazałam, zmachałam się.
Akurat trafiasz tutaj, no dobra, trochę wieje, ale nie ma fal.
Za dużych.
Ale za to przez cały miesiąc łeb urywa, nie? I na górkę można wjechać jakąś taką kolejką nawet. Dobrze, no fal nie było, miasteczko jest takie dość ładne nawet. Znaczy ta część tutaj, nie? Z brzegu. No Patrycja tam zobaczyła huśtawkę, nie? Ona musi iść na huśtawkę, nie? Bo to...
Tak, idziemy na huśtawkę.
To pięć lat to ma, nie? Patrzcie, najazdy to dzisiaj już przeżytek. Dzisiaj tak się poziomuje auto. Z dwadzieścia pięć centymetrów przednie koło w powietrzu. Szczerze to ja bym się bał tam funkcjonować w środku. I pięćdziesiąt kilometrów dalej, o godzinie osiemnastej cztery to nie po naszemu, bo tu już o tej porze się nie zmienia miejscówek. Ale nie zgadniecie, dlaczego żeśmy przyjechali już dzisiaj. Patrycja, po co my tu dzisiaj przyjechaliśmy?
I tu do tego miasteczka przyjechaliśmy do cukierni.
Bo wy nie oglądaliście z tego, no właśnie, z Sycylii tego tematu. Cały ten temat tych wszystkich cukierni to wtedy przepadł. Tak jeździliśmy od miasteczka do miasteczka, testując najlepsze rogaliki z pistacjami. No i tak to tutaj tym sposobem testujemy co?
Pastel de nata? Czy jak to się tam nazywa po portugalsku?
Ja nie wiem, ja się na słodyczach nie znam.
Nie wiem. Też nie umiem tego wymawiać. No, wiecie, te babeczki z budyniem, takie ichniejsze tutaj. Idę właśnie pierwszy raz do cukierni i zobaczę, czy mi się uda kupić. Nie mam.
Takie coś tu mamy. A czy to ciepłe? Uuu. Takie sobie. Ale wiecie dlaczego tak paruje? Bo jest zero stopni. Ja nie wiem, co to za anomalia nagle. Przyjechaliśmy wczoraj w takie miejsce. Tam są takie opuszczone jakieś budyneczki, pójdziemy zobaczyć później. Ale jest zero stopni. O, jaki klimat.
No nie? To jest fajnie.
Eukaliptus. Hmm, to jakaś stajnia chyba. Bym powiedział bardziej.
No to nie, to był jakiś piec, zobaczcie.
W stajni też piece budowali.
Tak?
Zwierzakom ciepło było. No patrz, no tu każde okienko masz taki ten. No taki wielki ten piec.
No.
Cholera wie. Aczkolwiek no z tego to, to już jakaś nadbudówka, czyli coś tu już dwa razy było. No chociaż tak szczerze, no to ten kominek też jest postawiony już z tej cegły. Także to akurat doszło później. Ale mury są z kamienia. No ale te drzewka na środku robią robotę.
To jest wyjście. A tu już jest koniec. A to może był jakiś domek przy stajni. Bo tu są już bez... Nie, to też w sumie są boksy.
Też były takie boksy.
Też.
I to do samej góry. No ciekawe co to. Może takie małe pokoiki.
Byśmy mieli tyle dzieci, że każdemu by znaczył <laughs> jeden pokój.
Dla każdego. Ty, oni w takim pokoiku było tyle, co my w aucie mamy.
No, w sumie.
Bym powiedział, że prawie identycznie.
No.
Patrz, a my mamy na takiej przestrzeni wszystko zmieszczone.
siedem metrów kwadratowych.
No ja.
Co to było? Jakieś koryta. Wanna. To jest wanna po prostu.
Coś palić.
Tam jest spust. O kurde. Ale to wielkie.
No, nie wydaje się, nie? Tam jest jakaś rura, zobacz, jakie tam są rury.
Też jest piec.
No.
Hmm, hmm, hmm. A, oszukiwali. Takie grzane źródło. Po prostu grzali wodę.
Dogrzewali pewnie i była gorąca. A teraz jest tylko ciepło.
Nie no, myślę, że tamto pomieszczenie miało jakieś inne przeznaczenie. To stajnia nie była. Po co by była taka stajnia koło tego? Na pewno jakieś takie boksy biczowali, nie wiem. Pokrzywami albo czymś.
No w sumie tak, bo to są antyczne źródła, gorące źródła.
Albo eukaliptusem okładali.
Jak doczytamy, to wam powiemy po spacerze, co to dokładnie było.
No, jak znajdziesz internet.
No właśnie, to mówię, jak doczytamy.
Ja myślę, że to tak przechodziło już kilka faz po prostu, bo tu są bardzo stare mury, ale tu są znowu odlewy betonowe.
Jakieś takie no, nowe, nie?
To jakieś zbiorniki są chyba porobione z betonu.
Może to było upadłe, potem po jakichś latach to ktoś wziął, restaurował trochę.
Ja myślę, że to kilka razy odpalało.
Znowu idziemy tu przez tę tracka.
No raczej. O, jaki wzorek jeszcze ładny. O. Tu jakiś mały budyneczek obok, a tam jeszcze ile jest tego?
To nawet kiedyś było takie niebieskie, jak większość domków tutaj. Ma takie, nie?
W ogóle wszystko podobno kiedyś było kolorowe, a my widzimy jak szare. Bo wiecie, że wszystkie te, większość tych wszystkich ruin, które my oglądamy wszędzie, szare, białe i tak dalej, kiedyś były bardzo, bardzo kolorowe. To nie było takie jednolite. Oni lubili dużo kolorków. Chodźcie, pociągnijcie.
Nie strasz mnie. Paskudo jedna.
To jakie kształty. To było w paseczki takie.
No.
Hm.
Ale na tym to...
Ja zastanowię się, ile czasu to drzewo to musiało rosnąć w środku.
Kto wie, ile rośnie eukaliptus? Jak długo rośnie eukaliptus?
Napiszcie nam w komentarzu, jak wiecie.
Ile rośnie eukaliptus?
Tak, jak szybko rośnie, ile przyrasta na rok.
Aha.
Bo my teraz jesteśmy bez internetu i nie bardzo wiemy.
Aha. A Patrycja, co jeszcze trzeba robić?
Prosić o subskrypcję. Subskrybujcie nas.
I łapeczki.
Tak. Chyba że wam się nie podobało, no to tak.
A tutaj to są chyba największe eukaliptusy, jakie widzieliśmy do tej pory.
O.
A ile to zapachu daje? A ile to kory produkuje?
No to jeszcze domki.
I jeszcze tu są. A tam jakaś palma była, ewidentnie.
Okej. Znalazłam zdjęcie mojego idola.
Cookie, cookie, cookie! Me love cookie! Oatmeal cookie, it means whole lot to me. Cookie!
I od razu jak ciasteczkowy potwór, to mi się kojarzy Elmo. Pozdrawiam Elmisie.
Kolor nie ten ma.
A no, ale Elmo, wiesz, bo to z tej samej bajki.
No tak, no.
No. Ciasteczkowy potwór jest super.
Pomyślałbyś, że tu znajdziesz twojego idola, że go spotkasz?
Nie, nie.
Dał ci autograf, Patrycja?
Nie dał mi.
Nie dał ci autografu?
Nie.
To chodź, porozmawiamy z nim jeszcze.
Ale dzisiaj jest piątek, to na pewno da mi ciasteczko. <laughs>
Ciekawe, co miało na celu coś takiego. Żeby ten ewentualnie, co tu wchodzi, sobie łeb rozwalił. W pośpiechu. Jaki jeżowiec. Weź się nie pochyl i skalp gotowy. Mhm. Jest klimat.
No, i to jest tak...
To już dżungla. No dżungla po prostu.
Dżungla i wygląda tak, to chyba musiało być mega stare.
Ja myślę, że to wszystko mniej więcej było z tego samego okresu, tylko tamta część była jakaś odnowiona w którymś tam roku.
Aha, no możliwe.
I coś tam robili, a to jest takie jak było od samego początku. No, są wszędzie takie kamyczki, jak tam miejscami były. Co to jest? No dobra, to bardziej psie budy. <laughs> Wyobraziłem to sobie nieco odwrócone, wiesz?
Ale to może było dla kurek albo coś.
Albo kurde dla kur gniazda, nie wiem.
No psy to opcjonalnie tylko tak jak Duino, bo większy by nie wszedł.
No dobra. Co to mogło być?
Może to były kurniki. Ale to jest super.
No to jest sto razy lepsze miejsce niż ta cała komercha tam na dole.
I nawet była droga. Idziemy jeszcze tam.
Oj, tu tylko strop się zawalił.
O, bo tu już się nie powchodzamy.
Oj.
Nie wiem, było jakieś gospodarcze.
No ja bym tam nie wszedł. Powiedzmy, że wygląda stabilnie, no. Ten kawałek ktoś się wziął w remont, ale chyba nie skończył. No ja muszę przyznać, że ściana to najprostsza nie była, ale może takie standardy tutaj są. Ale strop. Ta metoda jest taka dość nowoczesna, bym powiedział. Nie pamiętam, nie pamiętam jak to się nazywa, bo tu się, to się kładzie takie belki betonowe, a potem pomiędzy nie się wrzuca takie pustaczki jakby. Między nimi jest taka pusta przestrzeń. I wiedziałem jak to się nazywa i zapomniałem. Ale to nie jest coś takiego starego. Ktoś miał plan i zwątpił. No fajna miejscówka. W przypadku. Zostawimy wam na mapce. Możecie sobie przyjechać, pooglądać kupkę gruzu.
Jeżeli kogoś interesują takie rzeczy, nie?
Ale ładne zdjęcia. Ładne zdjęcia to można porobić.
No może.
Dobra. Ostatnie y, stany zapylenia powietrza sprzyjają temu, żeby zrobić nowy test. Czy warto myć panele? Mamy godzinę. Która jest godzina? jedenasta trzydzieści cztery, czyli powiedzmy, że Ty wiesz, ile ludzie muszą tego słuchać w tle?
Przepraszam.
Ostatnio pucowałeś deskę.
Przepraszam.
No. I już tutaj mówię?
Znaczy zabrudzenie jest takie duże i idzie sprawdzić, czy mycie paneli
No właśnie, no. No. No i czy warto mieć panele? W tym momencie mamy w południe sto siedemdziesiąt watów, trzysta pięćdziesiąt. Według historii, no ładnie się ostatnio ładował. Po dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści było. Dobra, idziemy na dach. Jest sto siedemdziesiąt jeden. Dobra, ale wedle ostatniego testu pamiętamy, że mi się zasięg zgubi na dachu. Więc to tutaj zostawimy. Włączymy nagrywanie i potem się to podłoży. No, jak ładnie brudny. Na to czekaliśmy. Takie zabrudzenie to już ma sens. Dobrze, tam w tym momencie było ile? To będziecie widzieć. Bo w tym momencie sam nie wiem, sto siedemdziesiąt coś tam było. To płucujemy. Okej, wyczyszczony. No i teraz tam widać. A ja dopiero za chwilę zobaczę. Jeszcze widok na gwiazdy przetrę. Okej, dziewięć watów. Z tego co widzę. dziewięć watów różnicy. Przy trzysta pięćdziesiąt w południe. No to tak mniej więcej można sobie policzyć, czy jest strata, czy nie. Plan jest taki, że lecimy dalej pod Lidla, no bo nie mamy internetu, ale trzeba by wysłać film, żeby był już gotowy. Także pewnie postoimy pod tym Lidlem, aż się film skończy, jeśli będzie miał internet. Aż się film zrobi, wyślę. Wtedy możemy ruszyć dalej i wtedy mamy sobotę i niedzielę bez konieczności.
internetowych.
No.
A ja nie mogę usiąść, bo patrzcie to.
On powiedział, że on dzisiaj tutaj jedzie i koniec. Pipuś, dawaj.
No. Nope.
No i stoimy pod Leroy. Andrzej ogarnia dla was film na niedzielę, prawda, Andrzejku?
Film i nie film i takie inne rzeczy, tak.
No, inne jakieś tam rzeczy.
My to chyba zanotujemy dzisiaj pod Leroy.
No. Więc robię nam kawę. Coś słodkiego, bo dzisiaj piąteczek przecież, to można. No co? Piątek jest, można. I jako że jesteśmy pod internetem, to poczytałam trochę o tym miejscu, które odwiedziliśmy wcześniej. I były to, było to spa termalne, wybudowane w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Przyjeżdżało tam rocznie od tysiąca dwustu do tysiąca trzystu ludzi, czyli bardzo dużo jak na tamte czasy. No, było tam kilkanaście takich miejsc z łaźniami, z basenami, z takimi różnym, różnymi urządzeniami, jak na tamte czasy takimi nowoczesnymi. A z ciekawostek takich to było tam bardzo duży przepływ wody, tam był cztery miliony litrów, tak, cztery miliony litrów e, dziennie. I tą wodę nawet tam butelkowano i wysyłano w różne części Portugalii, a nawet do Afryki. Ta woda była jakaś tam, no, uzdrawiająca, miała jakieś tam związki chloru czy czegoś. Dostawała dużo nagród. Potem przechodziło to z rąk do rąk, no i zaczęło to upadać. No i teraz zostały tylko ruiny, które mogliśmy sobie pooglądać. A jeżeli się ciekawi, to na pewno wstawimy tam, Andrzej gdzieś wstawi pineskę do tego miejsca, więc będzie też nazwa podana, to możecie sobie więcej doczytać o tym miejscu. Jeszcze tak z informacji, co wyczytałam, takich ciekawych. Nagrywaj mnie teraz. Że się ze mnie śmiał.
Ten. Hmm. Nie.
W latach tysiąc dziewięćset tam którymś.
Tam, jakie ty, tu był kibel, jak nic. Albo psie budy, jedno z dwojga, nie wiem. <laughs>